Yo, hej, cześć, siemano, z tej strony WELSKYY, ja witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Wiem, tydzień mnie nie było, mam jeszcze odcinek w zapasie. Dziś jesteśmy, moi drodzy, na stronie G cztery... Oj, <laughs> dziś jesteśmy na stronie G cztery skins kropka com. Dzisiaj mamy w balansie trzysta siedemdziesiąt jeden złotych. Spróbujemy coś wyciągnąć tutaj fajnego. Spróbuję dzisiaj otworzyć no prawie wszystkie skrzynki, no wszystkich nie będę w stanie. Moi drodzy, chcę wam przypomnieć o czymś bardzo fajnym. Klikacie tutaj sobie w plusik i e, wpisując, e, wpisując, no nie ten kod, mój kod wpisujecie. E, wiecie jak on wygląda? On wygląda tak, że tutaj zamiast, zamiast tego tutaj, to jest tutaj taki fajny kod i on wam daje darmową skrzynkę, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, oraz pięć procent do doładowania waszego następnego, dlatego um, otwórzmy sobie skrzynki. No dobra, zacznijmy, co tam by widzowie trafili. Załóżmy, że mam dwóch widzów. Załóżmy, że mam dwóch widzów, którzy sobie otwierają, otwierają sobie takie darmowe skrzynki. Mamy dwóch widzów, którzy użyli kod um, dwa osiemdziesiąt dziewięć i otrzymujemy itemy trzydzieści groszy straty. Widzicie, to nie jest dużo, to naprawdę nie jest dużo. Eee, Okej, mamy pierwsze itemy, pobawimy się w kontrakty, mamy teraz skrzynię Restricted. Będziemy pojedynczo otwierać, no bo nie mamy za dużego balansu na dzisiejszy odcinek. Okej. pięć tam z kawałkiem do otwierania. Zobaczmy, co nam się trafi. G cztery Skins to jest bardzo fajna stronka, ja bardzo lubię. Mamy zysk, mamy zysk, okej. Okej, lecimy z następną skrzynią. Następna skrzynia to jest Covert, a nie, Classified, Classified. Ta jest już trochę droższa, czternaście zero dwa. Zobaczymy, co nam wypadnie. Mm. Taka C Z-ka, no ło, dwa złote straty. Dwa złote straty. Dobra, lecimy dalej. Teraz Covert, to już jest trochę poważniejsza skrzynka, na wszystkie nam nie starczy. Ale chcę na, tak zrobić, żeby nam starczyło, wiecie, na wszystkie, dopóki mi, dopóki mi <laughs> balansu nie zabraknie, wiecie o co chodzi. Golden Coil, jaki stan, jaki stan? Wow, field tested, zysk, trzy dychy zysku, wow, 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 wow. To już jest dobry zysk. No na knife'a mnie, mnie, mnie nie stać, dlatego knife'a omijamy. siedem trzydzieści sześć, lecimy z Glock osiemnaście, co to nam fajnego wyleci. E, przypominam, że dostajecie też expa i wbijacie levele, za które potem możecie otwierać sobie darmowe skrzynki. Uuu, Uuu, strata pięć złotych. Za które potem możecie sobie otwierać darmowe y, skrzynki za levele. Także ten. Skrzynka z emeczką, skrzynki z emeczką, no osiemnaście czterdzieści sześć, tu jest trochę gruby hajs już. To jest trochę gruby hajs. E, już P S dwa wywaliliśmy w ogóle. Howl był obok, o nie, magnesizm. siedemnaście złotych straty, no to wiemy już, co pójdzie w kontrakt chyba. Skrzynka z U S P-kiem, sześć sześćdziesiąt dwa. Pojedynczo otwieramy, no bo nie mam dużego balansu dzisiaj. Może, może w przyszłości będę miał więcej. O nie.
O nie. O nie. M cztery A jeden S. E, czternaście siedemdziesiąt sześć zakręcenie. Też expa zdobędziemy. Za dużo skrzynek, to my sobie nie optim-, darmową skrzynkę. Hyperbestia. Mm. Strata, o nie, jesteśmy na stracie cały czas. Dobra, akaczek, osiemnaście złotych. Inwestujemy. Inwestujemy. Mam nadzieję, że uda nam się w-, wyjść na profit na nowa rewolucja. Safari Mesh! Nie! Nie, tak się nie robi. No halo. A W P. W tej samej cenie. Otwieraj. Wszystkich nie otworzymy, bo mnie nie stać na wszystkie, żeby otworzyć. Szczególnie na Luxury Knife. Oni ta G... Worm God. Wszystko strata, no. Niemożliwe. Okej, Famas. To jest tańsza skrzynka. sześć sześćdziesiąt dwa lecimy. Już ponad stówę wydaliśmy z balansu. E, jeżeli się zastanawiacie, czemu mam tutaj dwadzieścia procent depozytu, bo z darmowego koła tak mi wyleciało. Ten Famasik dwa złote zysku. No dobra, mogło być gorzej. <laughs> Mogło być gorzej. Em, M P siedem na skrzynkę Gloves i Luxury Knives to mnie nie stać, więc tego, tego nie otworzymy. Bloodsport, to jest zysk. Jeszcze zależy od stanu. E, myślałem, że lepiej jest wa-, myślałem, że on jest więcej warty, ale to był chyba ten field tested, jak dobrze pamiętam. Tutaj mamy pół na pół, to już są fajne. pięćdziesiąt procent Cyrex, lecimy. Także mamy pięćdziesiąt procent szans na zysk, pięćdziesiąt procent szans na stratę. To jeszcze zależy, jaki pattern wyleci, jeżeli będziemy mieć zysk, no mamy stratę. E, cztery czternaście, no dobra, no wszystko w kontrakt wrzucimy i może coś tam będzie lepiej. pięćdziesiąt procent na Glocka Water Elemental, dziesięć pięćdziesiąt dwa. Lecimy. A, myślałem, że wyleci, bo tak już tak. No, na razie tracimy. Znaczy zyskujemy niby tam jakieś grosze, ale to wiecie, nie jest dużo. E, oj, ominąłem. Ominąłem pięćdziesiąt procent na Mecha Industries. To już jest też groźna inwestycja. osiemnaście czterdzieści sześć, już nam niecałe dwieście złotych zostało. Oby nam wyleciał plus. Stój, stój, stój. Mamy. Tylko pytanie, jaki pattern? Chyba ten gorszy. Battle Skirt, ale i tak jest zysk. Kurde, no jakby lepszy pattern wyleciał, to byłoby lepiej. pięćdziesiąt procent na Frontside Misty, dwadzieścia siedem siedemdziesiąt jeden. To już jest mocne. To już jest mocne. Dużo, dużo Frontside Misty przeleciało na początku. Stój, stój, stój. Safari Mesh, dobra, jesteśmy udupieni oficjalnie. Jesteśmy oficjalnie udupieni. Nie ma co. E, no na kosę, no mogę zaryzykować, ale wiecie, nie chcę, bo mamy, mamy już tylko tam trochę ponad sto sześćdziesiąt złotych, więc nie chcę. Te, te takie drogie po sto złotych to będę omijał. Później, jak będziemy miał może większy balans, <laughs> jak może nam się poszczęści. Strata. Że my na, na, każdym, na każdej skrzynce jesteśmy teraz stratni. dziesięć procent na D M P R osiem, osiem, osiemdziesiąt cztery, czy tam dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, lecimy. Tutaj są szanse, jak widzicie. Też zapomniałem wspomnieć, dlatego jest Provably Fair stronka, no i strata. No za tak, fa-, yy, kill me.
<clears throat> dziesięć emerald, dziesięć procent na Emerald Dragon, osiemnaście czterdzieści sześć, no, no, no daj, daj, no. Daj, proszę. Nie dała. Nie dała. Widzicie, co się dzieje? Tracimy pieniążki. dziesięć procent na Asimowa. Proszę. Proszę. Proszę, żeby się dało wylosować A W P Asimov w dobrym patternie. Stój, stój, stój. Safari Mesh. O Boże, Boże, Boże. No dobra. To co powiesz pan na Cream na dziesięć procent na Kill Confirmed? Później po jednym procencie już będzie, także prawie wszystkie otworzymy, widzicie. Oczywiście musiał wyleźć ten, ten gorszy. No, widzicie, tak się traci pieniądze, nie? Tak się traci pieniądze. E, dobra. No jednoprocentówek to nie ma co otwierać, myślę. To zacznijmy tutaj od tych polecanych. Zacznijmy od skrzynki Swipe dwa pięćdziesiąt pięć. Czy to jest cokolwiek warte? Strata czterdzieści jeden groszy. Na wszystkim jestem stratny. Jak to możliwe? Nie mam pojęcia. Forest. Skrzynka Forest dziewięć dwadzieścia jeden. Okej, to już coś lepszego, ale podejrzewam, że raczej nie na plusie. Dwa złote straty. Mi się nie podoba. Expensive. Za prawie trzy dyszki. Lecimy. Obym nie pożałował tej decyzji. No, no najlepsze skiny to to jest... No ten roll cage mógłby wylecieć, bo ten... Red... Wow, wow, moment, to jest redline. Moment, moment, mi się pomyliło z innym skinem. czterdzieści sześć złotych zysku mamy. Zarąbiście. To mi się podoba. Nie stać nas na Rich, stać nas na Party Mix. Więc to otworzymy. O, ktoś tu dropnął nożyk. Ktoś z czterdziestym trzecim levelem. To już jest mocny zawodnik. No, nowa rewolucja, boom. Boom wyleciał. siedemdziesiąt sześć złotych zysku. Zarąbiście. Skin za stówę nam wyleciał ponad. czternaście złotych jeszcze mamy. To ja bym poszukał jakiejś skrzynki, która jest... O, czternaście złotych. No to skoro mowa o skrzynce za czternaście złotych, no to Classified jest w takiej właśnie cenie. Ja już dziesiąty poziom wbiłem. Miałem drugi chyba. No. Franklin. E, no dobra. Co tam, co tam mamy? Słuchajcie, otworzyliśmy e, skrzynki. Otworzyliśmy skrzynki za trzysta pięćdziesiąt. Ej, dwie dychy na minusie jesteśmy tylko. To jest w ogóle ciekawe. Zobaczmy upgrader. E, znaczy ja tutaj e, kiedyś tam próbowałem. Co to za powiadomienia? A, że awans, awans na klucze. Zaraz wam pokażę, o co z tym chodzi. Tutaj są te upgrade'y jakieś takie, okej. A to wrzućmy takie dwa, tak, takie trzy skinki, cztery skinki. A, trzy przedmioty naraz możemy maksymalnie upgrade'ować. To takie beretki na, za złotówkę, siedemdziesiąt dwa procent. Zakres wygrywających liczb na maksa na lewą stronę. Zobaczmy.
Mamy, mamy złotówkę, także zarobiliśmy. Okej, ale upgrade, upgrade mam wrażenie jest trochę nudny, więc pójdźmy na kontrakt i będziemy wrzucać wszystko e, po kolei, także wrzucamy. Wow. Trochę dziwnie się to zaznacza. Aha, już jest dziesięć przedmiotów? Tak, już jest dziesięć. osiem dwadzieścia pięć, dobra, podpisz kontrakt, co nam wyleci? trzy złote straty. trzy złote straty. No nic, no nic, no nic, okej. Inwestujemy tutaj te skinki wszystkie. No muszę tak, muszę tak powoli klikać, bo widzicie, co się dzieje. Dlatego nie mogę tak nawalać myszką. Już jest dziesięć skinów. Niemożliwe. Faktycznie jest dziesięć skinów. czterdzieści cztery złote tutaj inwestujemy. To jest tyle warte? dwa, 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 dwa. Faktycznie to jest warte czterdzieści złotych. No dobra, co otrzymamy? czterdzieści cztery inwestujemy, otrzymujemy trzydzieści siedem. No dobra, to trochę straty. I tutaj, dobra, wiecie, ja zrobię trochę, trochę nienormalną inwestycję. E, takich skinów. trzysta czterdzieści jeden złotych. Kosa! Jest kosa! Jest kosa! trzysta czterdzieści osiem. Jesteśmy kilka złotych na plusie. De facto. No dobra. E, jesteśmy na plusie. Ja bym sobie tę kosę zostawił w tym ekwipunku. Będę miał następny odcinek wię-, albo więcej balansu, albo tam trz-, też tak trzysta, trzysta chyba złotych, e, nie mam pojęcia. E, w każdym razie, tu jest coś takiego jak koło bonusów. Zapomniałem o tym wspomnieć. E, ja tutaj mam jeszcze trzy godziny. E, pamiętajcie, że im więcej wpłacicie, mm, ja tu mam zero, bo te, te, ten, ten, te fundusze trochę tutaj leżą, więc mam poziom pierwszy. Im wyższy poziom koła, tym oczywiście droższe wygrane, e, to również ma wpływ na szansę wygrania lepszych nagród, tak? E, Im więcej wpłacicie, tym większy poziom tutaj się ten. Na, żeby wbić drugi poziom, potrzebujecie wpłacić siedem czterdzieści jeden, ten jeden grosz więcej. Em, także ja, ja tam chyba miałem, no sporo miałem. Mamy poziom, który mamy poziom dziesiąty i tutaj są skrzynie bonusowe. Ja mam dziesiąty poziom, mam pięćdziesiąt dwa e, klucze do skrzyni rdzawej. No tutaj za dobre itemy nie wylecą, jak widzicie. E, bo tutaj naj-, najczęściej to, to na takie skiny za cztery grosze jest ten, ale otwórzmy sobie. E, skrzynka, oj, skrzynka darmowa to skrzynka darmowa, no raczej, raczej nie wyleci nam Hyperbestia. Wyleciał nam Scar dwadzieścia, na którego było dwadzieścia cztery procent szans. Jest on warty cztery grosze, ja go sobie pójdę z chęcią sprzedać, bo mi się do niczego nie, nie przyda. Tak naprawdę, więc zresztą nawet nie mógłbym go...
popylić, bo to jest skin za cztery grosze i nawet nie mam go na stanie. E, Okej, w każdym razie koło bonusów, e, jeżeli się zastanawiacie, jak to otwierać, to wystarczy, że będziecie mieć awatar G cztery Skins oraz G cztery Skins w swoim niku na Steamie. Są również diamentowe kody, które możecie zdobyć, wchodząc na Facebooka, e, G cztery Skins i tam sobie, e, zdobywać te kody. E, przypomnę Wam o, o metodach płatności, jest to między innymi przelewy, blik, karty podarunkowe. E, tam mo-, możecie na Kinguinie zapłacić PaySafeCardem, PayPalem lub kartą, lub poprzez Zen za pomocą Visa, e, Mastercarda lub Skrilla i również za pomocą S M S-u, em, oraz, e, skinami albo kryptowalutami. E, z mojej strony to by było na tyle. Spotykamy się w następnym odcinku. Nie wiem, czy G cztery Skins, może tak, może nie. E, w każdym razie dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa.
Technopolo leci z nami. Bawmy się jak porywani. Technopolo leci z nami. Bawmy się jak porywani.